Ja nie jestem w to dobry. <laughs> Dobrze to robię?
Nie wiem.
Chyba wygrałem, co czy nie?
No czekaj już, teraz się odtyka.
Chyba wygrałem.
Dwustoma punktami.
<laughs> Lata masturbacji nie poszły w las. <laughs>
Sylwetki polskich gangsterów, stary zwyrol z lasu. Jak to się mówi, pycha kroczy przed upadkiem i to zdecydowanie zwyrol napsuł najwięcej krwi tym poważnym biznesmenom i szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, jak on miałby z tego wyjść. Ponadto powiem tak, pojawienie się Dubiela oraz równolegle wzmożone ataki z każdej strony w kierunku Sylwka nie są żadnym przypadkiem. Swoją drogą ciekawe, czy ma jeszcze jakieś asy w zanadrzu, to będzie bowiem walka o wszystko albo nic. Historię Sylwka nie trzeba przypominać, bo już miesiąc temu postawiłem na niego krzyżyk. Choć nie ukrywam, trochę zawiodłem się na tym chytrym krasnale, żeby aż tak szybko dać się ograć jakiemuś policjantowi. No, zdziadziałeś, Sylwuś.
Czy to warto karać?
Raczej.
Niech pan myśli, że Nie, dobra.
Proszę pana, to ma pan...
Wiele osób z niedowierzaniem zastanawia się, dlaczego doszło w ogóle do upadku szeryfa Sylwestra. Można powiedzieć, że sytuacja analogiczna do Gargamela, czyli przez swoje własne słabości, skłonności oraz zawiść do ludzi. Jak już w swoim pożegnaniu zapuszczasz tą nostalgiczną muzyczkę z naszego dzieciństwa, to może przypomnij sobie też, dzięki komu wróciłeś wtedy do internetu i dla jakich idei. Ludzie tobie zaufali, Sylwek, a ty po Bubsmanie dalej nie nauczyłeś się, do czego służy onanizacja.
Czas skupić się na sobie i spełniać swoje marzenia. Domek w środku lasu, podróże, rodzina i dzieci. Wierzę, że odnajdę spokój i szczęście.
Po prostu przestań oglądać to gówno, bo ryje ci to łeb. Szczerze, co do Sylwka, to mam mieszane uczucia. Z jednej strony zrobił dużo zła swoim zasięgiem, chociażby przy dramie z Danym, gdzie zrobił research dorabiając swoje własne kropeczki do narracji. No, prawie nie wywiązał się z psiakobusa. Miejmy jednak nadzieję, że to wynikało bardziej z lenistwa niż z jego chciwości. No i wybielanie Leksia oraz realizowanie swoich chorych fantazji na projekcie Goats. I w przypadku Goatsów tutaj nie mówię tylko o samych nagrywkach, a o całej otoczce, w tym oglądanie swoich kolegów w różnych sytuacjach. Z drugiej strony, kto inny mógłby go teraz zastąpić, żeby siać takie spustoszenie, jakie robił przed dołączeniem do Fame, zanim się sprzedał. Dosłownie każdy walił w nachy przed zasięgiem wielkiego destroyera. Ze zwyrolem w internecie jest trochę jak z policją. Wyobraźcie sobie, że nie ma policji jako straszaków przed takimi zjebami.
Na te auto. To nie było tak, że ona weszła, ja ją wrzuciłem do siebie na maskę. Weszła, I przetarła się lampobłotnikiem koło mnie. I, i ja kątem oka...
No a ty jej nie, za, nie, nie zauważyłeś jej? Kątem oka widziała, aha.
Nie, no, kątem oka ją dopiero zobaczyłem, jak ona mi się przeciera po aucie, a nie, że jak ona wchodzi na mnie. Pytanie brzmi, no kamery są zabezpieczone, nie wiadomo, czy dziewczyna szła kurwa z telefonem, czy dziewczyna szła ze spuszczoną głową. Miała słuchawki na, na uszach, bo cofając chciałem, wiesz, ustąpić, znaczy ogólnie, żeby był ruch, chciałem zjechać na bok, to po tym przetarciu, kiedy otworzyłem okno, zapytałem się e, od razu, czy wszystko w porządku i chciałem zjechać na bok, no to cofałem i na, rozjechałem jej słuchawki. I ona w tym czasie mówi, kurde, moje słuchawki, nie?
No tak było. Nie zmyślam.
Nie wiem, ciężka rozkminka, jeśli chodzi o profil psychologiczny Sylwka. Czy w ogóle w nim jest możliwość jakiejkolwiek zmiany? Czy powinien wrócić jako Gandalf Biały, czy też już wystartować ze swoją nową partią? Zapraszam do dyskusji w komentarzach, bo tak naprawdę sam mam mętlik w głowie i też sam w sumie nie wiem. Ale chyba taki układ będzie zawsze najlepszy, bo chociaż wtedy będzie się pilnował. Też chciałem nieco rozjaśnić też niektórym ludziom temat wałkowania tego Bubsmana. Dlaczego Sylwek tak zawsze próbował za wszelką cenę uciszyć ten temat i dlaczego Boxdel teraz tak uporczywie domaga się wszystkich zgód dziewczyn. Sprawa generalnie jest bardzo prosta. Jeżeli nawet nie pokaże chociażby jednej zgody, to jest to oficjalnie dowód na to, że może być skazany z artykułu sto dziewięćdziesiąt dziewięć, a przy takich wykroczeniach prokuratura działa i tutaj podobnie jak przy artykule dwieście, działa z automatu. A słyszałem, że pewne osoby odnalazły tą szesnastolatkę, no teraz już ma więcej lat, yy, no i jakby są zasoby, żeby wznowić pewne procedury, skoro teraz ktoś może mieć z tego korzyści. Ostatnio naszła mnie też taka refleksja a propos Pandory, bo Nitro generalnie jak zgłosiła się do niego ta Olciak, to oddał sprawę Wontorowi, bo tylko jemu zaufał. Sergiusz, jak to oglądasz, to możesz potwierdzić. Później ten twój cały Jasiu z tą atencjuszką wydymali Wontora i bez niego sobie pocięli film i wypuścili. Z tego, co zaraz usłyszymy, to chyba, nie wiem, żeby zaszkodzić fejmowi.
Dobra.
W sobotę nagrywaliśmy, ja wstaję w niedzielę, yy, coś tam robię, jem śniadanie, idę, siedzę na kiblu i czytam, że na Messengerze, że już trzydzieści procent od Oli. Mówię, ale czego trzydzieści procent? Uploadu. Mówię, jakiego uploadu? Halo, jest niedziela, trzynasta godzina. Jakie, ale a, co ty uploadujesz? No film na YouTube'a. A on jest zmontowany w ogóle? No jest zmontowany. W nocy z Jasiem montowaliśmy, operatorem od Nitra. Ja mówię, to kur... że w ogóle mi powiedzieliście, że montujecie i zapytaliście, czy chcę przy tym być. Mogę zobaczyć chociaż ten film? No tak, Jasiu wrzucił na chmurę.
Mhm.
I ja mówię, wstrzymujcie ten upload, nie pójdzie żaden film bez mojego w ogóle zobaczenia tego filmu, po pierwsze. Po drugie, mieliśmy czekać na odpowiedzi Stu. Ja ich nawet jeszcze nie wysłałem. Nie, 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 ale to musi być dzisiaj, musi być w niedzielę. Mówię, czemu musi być w niedzielę? Bo w poniedziałek jest Gala Fame.
Bo w poniedziałek, a nie konferencja?
I w konferencja, przepraszam.
Okej.
Konferencja. I będzie głośno, będzie głośno.
I tu nasuwa mi się takie pytanie, czy ty przypadkiem nie byłeś wtedy jeszcze pokłócony z Buxtonem po tej dramie ze zwykłym kibicem?
Więc no, a Boxdel jak ostatnia szuja jeszcze k***a, będzie się pytał swojego k***a, przed fanem, co, rozjebałbyś go, rozjebałbyś go? To miałeś szansę mnie rozjebać, k***a, tylko zapomniałeś k***a, jaja mieć w spodniach.
Ja pierdolę.
Uwielbiam k***a, takich ludzi. Bo k***a, każda osoba, która k***a, wydaje jej się k***a, chuj wie co, że będzie sobie k***a, moim, moją ksywką k***a, sobie za każdym razem mordę k***a, wycierać. K***a, jak jesteś za duży, k***a, to cię zastrzelę, k***a, i tyle no.
Co ty mówisz, kurwa, człowiek jest...
Skończyło się k***a. A Boxdel też k***a, pała za każdym razem, k***a, każdy fame k***a, musi mną, k***a, moją osobą promować. Jak nie k***a, urańskim k***a, to jakimś k***a, swoim zjebem k***a, kolegą. Poznanym k***a, przedwczoraj. Fałszywiec k***a. I cię pytaj, Andrzej, mogę dać Sergiuszowi koszulkę, bo ty go chyba nie lubisz. Idiota. A kto tego nie widzi, jest po prostu idiotą. I tyle, no. Lizany jest co miesiąc gdzie indziej.
Pytam, bo pozwoli mi to zrozumieć ten ciąg wydarzeń, skoro Jasiu też negocjował z Boxdilem w sprawach Olciak, bo niby była przestraszona, albo żeby mieć kontrolę nad całą sytuacją, nie wiem, to wy w sumie też takie dobre chujograjki w tym wszystkim.
Jasiu z racji tego, Jasiu z racji tego, że yy, on też moim zdaniem błąd popełnił, nie? Ale, ale to nie jest ważne. To jest jego sprawa. Jasiu w, yy, z racji tego, że to on montował ten film Oli, to Ola... No oni mieli jakiś kurwa, dobry vibe ze sobą, nie? Pod tym względem, że kurwa, są rozmawiali, kurwa, jak ona, on ją tam kurwa cieszał, bo ona się martwiła, co ludzie powiedzą, jakby... Wiesz, to jak ten film kurwa ostatecznie wyszedł, to jest jakby zupełnie inna sprawa i nie ma co tutaj dyskutować, że on kurwa, jakoś super wyszedł ten film, yy, który Jasiu montował. Oni ten film wypuścili już. To Boxdel. To Boxdel, bo oni się mieli jakoś spotkać. Ja wam już znowu też dat nie powiem i też mnie przy tym nie było. Ja tak po łebkach piąte po dziesiąte. I oni się mieli spotkać. Nie wiem, czy w Łodzi, czy gdzieś. E, no. I nie wiem dlaczego, ale jakby w tym spotkaniu pośredniczył ni z pizdy, ni z pietruszki Jasiu w jakiś sposób. Nie wiem, czy ona się bała, czy co, nie wiem. Może się zakochała. Chuj mnie to interesuje na dzień dzisiejszy. E, więc no. Więc on, żeby oni się spotkali, to on rozmawiał z nią, żeby kurwa rozmawiać z nim, kurwa, spotkać się po środku. Chuj wie, o co tam chodzi kurwa, do końca. Więc Boxdel, owszem, Boxdel miał, yy, Boxdel miał yy, jakiś, jakiś kontakt z Jasiem.
Powiem więcej. Powiem więcej. Zanim, zanim Boxdel się odezwał do mnie, to również zadzwonił do Jasia. Bo jak on już, jak on już wiedział, że jakieś materiały są, to on, ja nie wiem dlaczego on za każdym razem ma jakiś problem, żeby w tym, w całym tym czasie, ja nie wiem, ludzie chyba myślą, że jestem jakiś radioaktywny, mają problem, żeby do mnie przyjść, zapytać yy, i tak dalej, nie? No i zadzwonił do niego. Ty, siema, a co Nitro na mnie planuje i tak dalej. No i pewnie mu Jasiu powiedział, nie wiem, bo w tym nie uczestniczył jakby w tym nowym filmie. Nie wiem, nie, yy, nie, yy, no nie pytaj mnie, zadzwoń do niego. No, no ale zadzwonił mi to powiedział. Ty słuchaj, bo dzwoni do mnie Boxdel, co wy tam knujecie? Ja mówię, kurwa, nie mieszaj się. Więc no.
No tak było. Nie zmyślam.
Prawdy oczywiście się nie dowiemy, ale to trochę wygląda tak, jak sobie przypomnimy całą otoczkę, że tak jakby Boxdeal dostał od was ultimatum, na zasadzie albo z nami pogrążysz Wardęgę i Oskarka, albo zrealizujemy pierwotny scenariusz do filmu, bo przecież wszystko było niby zmontowane. To by mi też wytłumaczyło wtedy to zamieszanie.
Dość mocno się zbulwersowała. A co w kwestii tego, że rozsyłał twoje softy do innych twórców?
Weź, to jest w ogóle screeny można podrobić. Mnie to w ogóle... Nie,
A ty wiesz, że, że ty wiesz, że pokazała nagranie ekranu z tym, jak on to wysyłał dalej, nie?
Wiem, że tam ona też do niego dzwoniła, go cisnęła, że zabraniam ci kategorycznie coś tam, ty świnio.
To wszystko było strasznie dziwne, że nagle każda ofiara chciała się wycofać i hejt zgarnął tylko ten biedny pionek Wontor, któremu obiecano wielką sławę.
Nie, nie. Właśnie jeżeli myślisz, że Stewart był jedyny, to to nie ma sensu w ogóle zrzucać tej całej dramy tylko na niego, bo ich było o wiele, o wiele, wiele więcej. Ja no, nie siedzę w tym świecie, więc też nie wiem za bardzo, jak przemawiać do, do, do społeczeństwa na YouTubie, więc po prostu zajmie się tym ten kanał komentarzy, żeby to było jak najlepiej zrobione um, i żeby już nie zostawić przede wszystkim żadnych niedomówień, żeby to było po prostu zrobione na tip-top.
Ciekawe, ile razy ta gwiazda musiała sprostować coś na prokuraturze, że zaczęła kasować swoje filmy. Zapraszam ogółem na kanał tego pana. Widać, że filmy robione z serduchem, merytorycznie i pewnie gdzieś tam już razem dzieliliśmy pokój w Choroszczy.
Wy, polskie komentarzy, podobno jesteście bezstronni, podobno nie rzucacie oskarżeń bez dowodu. A teraz co robicie? Osoby sugerujące publiczności, że zostałam One albo nie zdawały sobie sprawy z tego,
Na pewno warto też przyjrzeć się aktualnym roszadom na przestrzeni kilku tygodni, bo dezinformacja panująca na praktycznie wszystkich social mediach przypomina aktualnie trochę uniwersum wojny na Ukrainie, jeżeli ktoś się interesuje, gdzie doszukując się jakichś konkretnych informacji, rzetelnych opinii, to prędzej nabawisz się jakiejś schizofrenii.
Moi drodzy, my z Boxdelem nigdy nie wygramy. On zawsze będzie miał komentarze, które mają setki polubień, bo on potrafi o to zadbać, on ma budżety i on ma ludzi.
Ty jesteś arcymistrzem manipulacji. Robisz ten akcent ironiczny, wciskasz ludziom kit, wrzucasz Prime czy Cloud, żeby skłócić nas od razu i przenieść uwagę na wojny federacji, żeby już odwrócić uwagę trochę od ciebie, od tego Bubsmana i tak dalej. Nie dajcie się omamić, widzowie, temu szarlatanowi. Doszło do mnie, Mikołaju, że podobno ktoś od Kidropa się wkurwił i szykuje na mnie jakąś akcję black P R-ową, więc od razu chcę zadbać o swoje bezpieczeństwo w socjalach i wam o czymś powiedzieć. Kiedyś rozmawialiśmy z Sylwestrze o grupie uderzeniowej Czarny Orzeł albo Biały Orzeł, nie pamiętam już tego kryptonimu. Często wspominałem mu o tym, że dobrze byłoby zrobić taką elitarną grupę, bo mogłaby nam pomóc. To teraz przewiduję po prostu i wyprzedzam ewentualny atak ze strony Wardęgi czy Konopskiego, yy, no bo ktoś połknął haczyk, który zastawiłem. Doszła do mnie informacja, że Sylwester mógł nagrać naszą rozmowę, w której była poruszana operacja Czarny Orzeł i to, że Fame posiada w helpdesku taki support na wypadek kryzysu. Straszne. Kilkanaście kont, które mogą po prostu prostować insynuacje wobec Fame.
Wy na wykop jeszcze zwracacie uwagę? W Federacji Freak Fightowe? O k***a, w chuj zwracają uwagę na wykop. <laughs> Bo właśnie cała zabawa polega na tym na wykopie, że wiele osób pracujących w tych federacjach ma tam konta. I <laughs> oni ścierają między sobą, nie? I oczywiście jest dużo normalnych użytkowników, takich normalnych widzów, nie? Co mają konta. Ale na tym polega cała, przecież ile było tych rozmów, jak na przykład mi yy, mówił chociażby Boxdel, że ten użytkownik to według mnie jest ten, ten to jest ten. Yy, A gadałem z nim i on mówi, że nie, że ten użytkownik to jest tak naprawdę ten. I tam są takie <laughs> mocne.
O tych bezbeckich botach wykopowych do pompowania gównodram już wspominałem bardzo dawno temu i dostałem wtedy łatkę od Klejusa. Oczywiście można było się domyśleć, że na innych socjalach również grasują i pod tym filmem zapewne się pojawią, ale spokojnie.
A ja wiem, od kogo wy są. Wasz szef, znajdę go, zaraz, za chwilę.
W aktualnych rozgrywkach wokół Fame bardzo ważne jest, żeby nie zapomnieć, że Buxton z Golasem, podobnie jak na konfach, odgrywają tylko dalej rolę pionków. Dlatego te dramy między nimi wyglądają też tak dziwacznie, jakby na siłę. Pionkami są również inne kanały zaangażowane przez tę machinę P R-ową, żeby odbudować wizerunek federacji i pogrążyć leśnego dziada z Oskarkiem.
Wardęga, jesteś kłamcą.
Okłamałeś swoich widzów, okłamałeś Watachę.
Ich zachowanie wynika stricte ze scenariusza, który ma na celu w tym całym chaosie zbudować nowy fundament wizerunkowy federacji oraz wybielić jej zwyrodniałych pracowników. Nazwijmy to zjawisko wielkim resetem. No, trzeba było gdzieś też przekierować cały gniew na kozła ofiarnego i skoro Boxdel już zaczął zgarniać, to niech i on przyjmie cały damage, a wiadomo, że i tak pozostanie włodarzem. Plan jest po prostu taki. Widzowie mają ze zmęczenia machnąć już, czy tam kiwnąć ręką na te oszustwa, groźby, afery P D F-owe i resztę tego typu kurestwa i już po prostu żyć z tą nową świadomością, że po prostu taki świat, takie czasy, trzeba z tym żyć.
Dlatego Sylwester zawsze miał taki, takie zapędy właśnie, żeby dokumentować te jakieś takie prywaty, te jakieś kontrowersje, bo może sobie zbudować pod to swoją narrację.
Tup, tup, tup.
Później, wiesz, wrzuca film, jakiegoś vloga, później y, opowiada o tym na streamie. No a słuchajcie, to było tak i tak, ja tam jeszcze pamiętam, że to. I tak, i Sylwester zawsze miał po prostu takie zapędy, żeby dokumentować jakieś takie, nie wiem, wstydliwe sytuacje, jakieś kompromitujące rzeczy, żeby to publikować.
Co oni tam nie robili tej szatni?
Czy to jest dobre? Z perspektywy takiej dziennikarskiej może spoko, bo ludzie się sobie, ludzie mają rozrywkę i tak dalej, ale to nie są etyczne rzeczy.
To było dla mnie tamto, tamto w tamtym momencie było obrzydliwe, bo
On robi...
Czy tylko ja zwymiotowałem, słuchając tych dwóch strażników etyki i moralności, podsumowując występki Buxtona? Pisanie do trzynastek, czternastolatek, grożenie oraz ustawianie świadków, krycie P D F-a, oszukiwanie dosłownie każdego człowieka ze swojego otoczenia, talerzyki, zdrady, sterydy, promowanie hazardu oraz energoli wśród dzieci i te G B S-y, nasyłanie kiboli albo jak ty to nazywasz swoich przyjaciół ochroniarzy swoim. No i jest jeszcze jedna rzecz, o której ludzie zapomnieli, sfałszowanie dokumentów. Ciekawe, co na to pani Joanna Gągała-Zając, że jakiś zjeb posługuje się jej kancelarią notarialną do swoich gierek. To już nawet nie chodzi o to, że wrzucił to z jakiegoś konta zielonki i myśli, że jest bezkarny. To są wykroczenia, za które można wyłapać kupę lat puchy. A ich wszystkich linia obrony, z tego co zrozumiałem, oni zawsze przed prokuraturą mówią, że to tylko gra aktorska wyreżyserowana dla potrzeb swojej widowni, swojego filmu i to wystarczy. To jest naprawdę ciężkie do pojęcia. Tutaj nawet nic nie trzeba zeznawać, bo wszystko jest nagrane. Wszystko jest gotowe do analizy. Oni wszyscy sami na siebie puszczają sprzęgło. Ja się pytam, gdzie są służby, gdzie jest ta prokuratura zajmująca się Pandorą? Przeraża mnie to, że mają w swoich szeregach zasoby ludzkie, które wiedzą, jak ślizgać się na pograniczu prawa, bo doskonale znają nasz system prawny od środka.
Czym ty się teraz zajmujesz, Mariusz?
Ja robię nic innego, tylko to, co robiłem dla policji, tylko robię to dla podmiotów prywatnych już dzisiaj, czyli mamy do czynienia z działaniami P R-owymi, z utrzymywaniem dobrych relacji z różnymi podmiotami, relacji pomiędzy podmiotami, a także współdziałaniem z mediami, często w tych sytuacjach kryzysowych.
Czyli często do mnie trafiają podmioty, które są w sytuacji kryzysowych i jak poprowadzić dany kryzys, jak, co mówić, jak mówić, w jaki sposób, żeby ten kryzys zwijać, a nie go rozwijać. Ale to także takie zwykłe, normalne relacje codzienne z mediami. I dzisiaj to jest dalej moja praca.
Łatwo się współpracuje z dziennikarzami?
To zależy, w jaki sposób podchodzisz do dziennikarzy.
Jak powinno się podchodzić?
Jeżeli podchodzisz do dziennikarzy w sposób partnerski, jeżeli nie traktujesz ich jako zło konieczne i jesteś nastawiony na współpracę, to będziesz miał o wiele łatwiejsze zadanie. To znaczy, ty nie jesteś tym, który ukrywa, tylko jesteś tym, który chce im pomóc, tym, który chce, żeby oni wyjaśnili daną sprawę, chce, żeby mieli odpowiednią informację. Ja wiem po prostu, w jaki sposób dziennikarze działają.
Mało osób skumało w ostatniej sylwetce, więc wyciągnę do was pomocną dłoń. Czy to pomieszczenie nie wygląda znajomo? Gdzieś już były robione chyba liczne zdjęcia i wywiady z tego pomieszczenia. Lustro zawsze można zasłonić. Resztę zostawiam waszej wyobraźni. Ja już też nie mam żadnych wątpliwości co do tej ekipy P R-owo-marketingowej, która zarządza tą całą machiną. Naprawdę jestem pod wrażeniem, na ilu płaszczyznach działają. Buxton zresztą był na tyle kiedyś nieostrożny, że sam powiedział.
Kurwa, jakąś miłość.
Bo my tworzymy ciąg przyczynowo-skutkowy.
Poza tym, poza tym y, jestem już umówiony, więc...
Ja mam pytanie w ogóle.
No?
A co zrobicie, jak wejdzie ustawa o patostreamingu? Co z Ferrari?
No nie wiem. A jaka ustawa w sensie?
No coś tam y, z Gawronkiem tam patrzyliśmy i tam od pierwszego stycznia ma coś wejść o patostreamingu.
Nie, tam ma, po pierwsze tam ma wejść e, e, jakaś, jakieś takie zasady ten, nie?
Agresja, promowanie agresji. Tak. A to jest, wiesz, całkowicie inny case.
Ale my mamy, my mamy rzecznika, który działa jakby na linii z rządem.
Czyli Fame dalej zostanie za Mati, tak?
Kurwa, no stary.
Stary, promowanie agresji to jest tak naprawdę case tego ziomka, który poruszył temat konop, a, a Freak Fight i federacja to jest sport, gdzie są sztuki walki. To nie jest, wiesz, to jest, to jest całkowicie inny, to jest...
Jest trochę inna też ten, nie? To tak jakbyś stary... To jest tak jakbyś trochę odebrał w takim razie stand-uperom czarny żart.
Tak.
Wiesz, o co chodzi?
Ale dobra, to tyle.
I wiesz, przecież wielu stand-uperów za granicą czy w Polsce rzuca na przykład niezbyt, yy, no czarne żarty, nie? Jakieś takie, nie wiem, mega, mega hard, nie?
Ale ogólnie to Europa kontra Stany.
Buxton, ty nagrałeś kilka odcinków o wyciąganiu brudów na siebie i myślisz, że skoro sam to zrobiłeś, to rozbroiłeś bombę. Michał, idąc twoją logiką, wiesz, jak można by było też podsumować twoją linię obrony?
Przepraszam, Wysoki Sąd, ale posłużę się kartką, jeżeli można.
Proszę bardzo.
Więc tak jak powiedziałem, znaczy nie jestem zbyt dobrze słuchany i rozumiem to wszystko. Bo raczej może wszystko, co dotyczy mnie i minus, jest wysłuchiwane i przyjmowane raczej, raczej w sposób jakiś bardziej zrozumiały, bardziej naturalny. To jest to bardziej naturalne, normalne dla zbrodniarza, bandyty, jak ktoś mnie określa. Inaczej może jeszcze. Każdy natomiast mówi, że tak to określa ludzki odruch. Po prostu stwierdzenie każde, że byłem normalnym człowiekiem z jak najbardziej ludzkimi odruchami, wywołuje na sali szmer niezadowolenia, szmer niechęci. Chciałem tu przypomnieć chociażby moją odpowiedź na zapytanie Wysokiego Sądu, jak postąpiłbym, gdybym stwierdził, że dzieci te żyją. Było to kilka w zeszłym tygodniu bodajże.
Jeszcze głośniej, bo nie słychać.
Tak więc uważam, Wysoki Sądzie, bezsensowne byłoby chyba w tej chwili, w ostatnim moim słowie stwierdzenie, że kiedyś byłem normalny, że zawsze kochałem dzieci i zawsze starałem się zrobić dla nich naprawdę jak najwięcej dobrego. Zresztą, jeżeli nawet mnie nie wierzyć, to Wysoki Sąd niedawno wysłuchał świadków, którzy znali mnie kiedyś, znali mój stosunek do dzieci, do młodzieży. I wypowiadali się tutaj, jaki po, po prostu się wypowiadali, jaki byłem. Potworem nie byłem, a już na pewno nie w stosunku do dzieci. Pozwolę sobie, Wysoki Sądzie, na taką trochę fantazję, że gdyby rozpatrywać kwestię całkowicie obecnie realną, to znaczy wracam do zawodu, pracuję w szkole wśród młodzieży, wracam do życia, jakiego zostałem pozbawiony we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Na pytanie, czy sprowadzam chłopców do mieszkania, odpowiem nie, na pewno nie. Wiem, że nie byłoby takiej potrzeby i na pewno nie doszłoby wówczas do jakiegokolwiek czynu zabronionego przez prawo.
Szkoda tego Mariuszka, w tych czasach na pewno dostałby drugą szansę i wrócił do zawodu. Cieszy mnie bardzo, że niektóre kanały komentary zaczynają wypowiadać się z powrotem racjonalnie na tą patologię. Problem w tym tylko taki, że nikt was już nie będzie traktował poważnie. Zapracowaliście sobie na kredyt zaufania u swoich widzów i wymieniliście go na pieniądze od osób, których wcześniej potępialiście za promowanie patologicznych wzorców. I tutaj nie ma co się tłumaczyć, że to, że to nie wy, tylko wasze agencje. Wy tylko braliście pieniądze. Zresztą to teraz będzie zawsze główną linią obrony pod, podczas beefów z Fejmem czy jakąkolwiek inną federacją. Boxdel już sam zaczął odbijać tym argumentem.
Na jednym ze zgrzytów powiedziałeś do Gimpera, nie jest ci wstyd, że współpracujesz z Fame, który współpracował z Kidrop, i powiedziałeś też, że to, że współpracujesz ze Storm Media, który współpracuje z Kidrop, to głupi argument. Powiedz mi dlaczego, bo uważam cię za logicznie myślącą osobę, a mimo wszystko to, co tutaj widzę, Jest mega głupie i nie rozumiem tego.
Macie teraz porównanie. Sami powiedzcie, bo też ja jestem ciekawy, czy ta transakcja była dla was intratna? Wiadomo, można zarobić YouTube'em w skali roku przykładowo dwieście trzysta tysięcy i żyć z czystym sumieniem. Albo przyjąć pełną kwotę jednym strzałem, robiąc z gęby dupę, albo uczestnicząc w zmowie milczenia. Tylko co dalej? Tak jak z każdym innym pracodawcą, czy tam zleceniodawcą, może w końcu przyjść ten moment, w którym przestajecie się dogadywać, no i jest koniec współpracy. I często człowiek wtedy zostaje z gołą dupą, tak jak wy. I teraz kto będzie szanował gościa, który wypiął się na swoją społeczność dla szybkiego szmalu i z podkulonym ogonem próbuje teraz wrócić jak dubiel do internetu? Wydaje mi się, że ciężko będzie się pozbyć teraz wizerunku typa, który nie szanuje ludzi, co nabijali mu wyświetlenia, typa, który ogólnie nie szanuje siebie, no i czasu, jaki włożył w swoją pracę i na budowanie tego kredytu zaufania. Najlepszym przykładem jest chyba Revo. Chłop robił złoty content ze swoim researchem i zaangażowaniem. Dlaczego od pewnego momentu przestał to robić dalej na swoim kanale? Bo przystał najprawdopodobniej na taki układ ze swoją agencją, że za współpracę będą boostować mu zasięgi i gwarantować współpracę. Ale warunek jest zapewne taki, że ma zakaz wypowiadania się na pewne tematy. I dlatego pewnie celem obejścia teraz ten Twitch i ten kanał na szoty, bo główny kanał Revo jest do czegoś zobowiązany. Wiem, że to oglądasz, Revo, sam możesz się do tego odnieść. Znaczy się pewnie i tak możesz to zrobić po części albo chociaż mrugnij dwa razy. Cieszę się jednak, że wróciłeś z powrotem na odpowiednie tory, bo bardzo dobrze się to znowu słucha, bez tej smyczy na szyi. Jakbyś pozbył się jeszcze tylko tego kukolda. No ale wiem, że nie można mieć wszystkiego i rachunki też trzeba jakoś tam opłacać. Reasumując nowy układ sił z Fame'em. Wygląda to tak, że Nitro, Dubiel i wszystkie minionki orbitujące wokół ich Jupitera przyszły w zamian za Oskarka oraz Wardęgę. Czy to słuszny ruch? Kto ma wiedzieć, ten wie. Bo wiadomo, mało kto chce współpracować z szantażystami. Ja natomiast wiem tylko tyle, że zarówno Oskarek, jak i Zwyrolek to bardzo zawzięci ludzie i ze swoimi zasięgami powinni spokojnie wygrać tą batalię. To jest tylko kwestia korzyści. Myślę, że jeśli agencjom przestanie opłacać się współpraca z Fame'em, to wtedy te dwa gagatki dostaną zielone światło na zrzucenie atomówki. A biorąc pod uwagę konkurencję oraz ostatnie karty walk, to myślę, że to już wcale nie takie odległe czasy. Ja z kolei dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do dyskusji w komentarzach, no i nie mogę się już doczekać kolejnych filmów. Myślę, że pierwszy raz w historii Gala Fame może być pod znakiem zapytania, bo pomijając tą galę, która odbyła się przed wybuchnięciem Pandory, to tym razem filmy mogą ujrzeć światło dzienne przed galą, a nie po. Trzymajcie się.